Było mało. Szwedom marzył się Bałtyk jako morze wewnętrzne. Szwedom marzyło się, żeby przyjąć kontrolę nad wszystkimi portami bałtyckimi, bo to dawało olbrzymie dochody, bo to umacniało potęgę Szwecji, która w XVII wieku była bez wątpienia europejskim mocarstwem. I w lipcu 1626 roku Gustaw Adolf ląduje na Pomorzu Gdańskim. Zaczyna się tak zwana wojna o ujście Wisły. Szwedzi zajmują m.in. Elbląg, Malbork, Tczew, Piławę, Gniew. Nie udało się nigdy Szwedom zdobyć Gdańska. Gdańsk, potężne miasto, świetnie ufortyfikowane, był dla Szwedów miastem nie do zdobycia. Zygmunt III Waza organizuje armię. Na czele tej armii idzie na Pomorze i w 1626 roku ponosi klęskę w bitwie pod Gniewem. Okazało się, że świetnie zorganizowana, świetnie dowodzona szwedzka piechota zatrzymała ogniem muszkietów polską jazdę. Tą jazdę, tą polską husarię, która stanowiła o naszej przewadze na polach bitew w wieku XVII. Rozpoczyna się trzyletnia wojna.
Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin 1768. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.